Dzień dobry, vlog. Jak już niektórzy poznają otoczenie albo nie poznają, jak nagrywam z tego miejsca, zazwyczaj jesteś, jestem w Polsce. Więc tak, jesteśmy w Polsce, słuchajcie, minął już tydzień tak naprawdę, odkąd jesteśmy w Polsce, jutro mija tydzień, od kiedy jesteśmy. Przyjechaliśmy na trzy tygodnie i dopiero się odzywam, bo pierwszy tydzień był taki, wiecie, każdy się z, ka- czyli każdy z każdym, każdy się z Amelią zapoznawał, jeździliśmy w miarę rozsądku co któryś dzień tam, żeby się Amelka zapoznała. Jutro przyjeżdża, przyjeżdżają nas kolejni goście i tak nam czas mija. Dodatkowo oczywiście nie było się bez jeżdżenia po lekarzy, bo też jak jesteśmy w Polsce, to wiadomo, lekarze i stwierdzam, że trzeba coś zacząć e, nagrywać. Jezus, Jezus, Jezu, wysłowić się nie mogę, dawno nie nagrywałam. E, laptopa nie wzięłam, dlatego że stwierdziłam, że tak pewnie czasu nie będę miała zbytnio. I nie mieliśmy nawet już miejsca, bo tyle wszystkiego jechało, więc nie wzięłam po raz pierwszy do Polski laptopa, ale myślę, że jednak chyba już na kolejny raz wezmę hmm, laptopa, bo teraz trochę żałuję, że go nie wzięłam. I nie będę wam mogła zmontować vlogów. I dopiero będę, o Jezu, i dopiero będę montować po trzech tygodniach mm, te vlogi, jak już wrócę, więc jak już, je ogląd- jak już tego vloga oglądacie, to będziecie mieć je z opóźnieniem. I tak się cieszę, że w końcu przyjechaliśmy z Amelką do Polski. Dziadki są yy, zachwyceni. Ozzy też. O. Ozula też, jak się patrzy, tak? Jak się patrzy, jak tam chodzi pan z Amelią. No. Także Ozzy też jest zachwycony. Yy, tutaj kupiliśmy małej takie coś do bawienia, tylko tutaj tylko to o, opada, czyli opada. My tak to spuszczamy, żeby ją w, o, wyjąć. I kupiliśmy takie łóżeczko też tutaj dostawkę, którą zostawimy. Ja w ogóle dopijam zimną kawę wieczorem. No i tak nam mijają. Mała już jest przyszykowana do spania, nie wiem czy mówiłam. I tak nam mijają dni. Yy, bardzo fajnie. Yy, my się cieszymy, wszyscy się cieszą. Yy, jak znieśliśmy podróż, powiem wam, że yy, tak sobie. Ale daliśmy radę, dlatego że robiliśmy ogromne koło, bo yy, musieliśmy yy, jechać yy, do Świnoujścia odebrać dowód małej. Jechać tak trochę, wiecie, w ciemno, żeby nas nie złapali na granicy. Całe szczęście tam w tej Świnoujściu na tej granicy rzadko kto jest.
Później jechaliśmy do Szczecina, ja tam miałam wizytę i później dopiero jechaliśmy do nas do domu, więc jechaliśmy łącznie dwanaście godzin. Oczywiście z przerwami, ale cała ta podróż trwa dwanaście godzin. Byłam wykończona, myślałam, że już nigdy do domu nie dojedziemy. Teraz jak nagrywam, to mi się przypomniało, że nawet nie wzięłam ładowarki do baterii, więc nie wiem nawet ile wam ponagrywam, ale no wciąż mówię, że wrócę. Naprawdę teraz już wracam na tego y, YouTube'a, ja już jestem całkiem taka, doszłam do siebie y, i wracam. Więc będę teraz nagrywać już regularnie. Ciężko mi się zabrać, bo wiadomo, że jak się robi przerwę, to później zawsze ciężej jest wrócić. Ale teraz zaczynamy nagrywać już. Ja zacznę nagrywać już regularnie i będą te vlogi po urlopie już częściej. I później, ojej, później w domu już też mm, zacznę nagrywać częściej. Słuchajcie, bo fryzjera, nie wiem, czy teraz gdzieś pozwiązałam sobie górę, więc trochę tak średnio widać. Przycięłam włosy, zrobiłam sobie paznokcie, także się trochę jakby odgruzowuję tutaj. Um, kupiłam też jakieś nowe ciuchy dla lepszego poczucia po tej ciąży, bo tak naprawdę nic nie kupowałam. I taki ładny obraz jeszcze Amelii zamówiliśmy, znaczy Amelię mamy, ale to my sobie zamówiliśmy. Wam pokażę obraz i łóżeczko. O, tutaj mamy taki obraz Amelii, ale coś słabo widać, bo jest ciemno. A tutaj mamy taką drewnianą, fajną dostawkę dla niej. No. I tak to wygląda. Tam widzicie właśnie ten obraz. I tak na właśnie ten tydzień minął na zapoznawaniu się. My tu musimy ogarnąć, poskładać łóżeczko, dojść trochę do siebie po tej podróży i jestem, także wracam i postaram się jak najczęściej wam teraz nagrywać, chociaż teraz tak naprawdę tak długo jak mi pozwolą na to dwie baterie. Tą co mam plus jeszcze jedną, także zapraszam do oglądania i nagrywamy. Działamy i już w końcu mogę po tych dwóch miesiącach wejść z powrotem te dobre tory, pełna siły. Już wyzdrowiałam, doszłam do siebie, bardzo długo mi to zajęło, ale już jest ok. Z malutką też już y, się tak zapoznaliśmy, że już mniej więcej y, już nam coraz lepiej to wszystko idzie, więc będzie troszeczkę więcej tego czasu, myślę. Teraz na urlopie na pewno, bo jest babcia i dziadek i jest z kim zostawić <laughs> małą. Dzień dobry, vlogmas. Oczywiście żartuję. Byłam w Żabce, jeszcze mają takie ładne świąteczne kubeczki, tylko takie, więc mm, no fajnie sobie przypomnieć grudzień. Weź ten dzień za rogi. Słuchajcie, jesteśmy w Łodzi.
Musimy załatwić pewne sprawy i za chwilkę jedziemy do Primarka, także będzie haul z Primarka we vlogu. To czekajcie, dawno nie byłam, chcę parę rzeczy pokupić. Słuchajcie, właśnie sobie oglądam Szusz, bo ona robi, ona jest też z Łodzi i ona robi właśnie tutaj haule na TikToku z Primarka i sobie oglądam, co tam ciekawego jest. I co prawda powiem wam, że już parę rzeczy sobie upatrzałam, więc mam nadzieję, że uda mi też się to kupić, to wszystko to, co chcę. Później idziemy po prostu do galerii, coś zjeść i będziemy wracać do domu, bo przyjechaliśmy tutaj głównie załatwić jedną rzecz ważną. A no oczywiście jak już jestem, to Primark musi być od-, odwiedzony. I jak się zastanawiacie, gdzie jest Amelia, to Amelia została dzisiaj z dziadkami i to będzie taki pierwszy dzień mój, taki dłuższy bez niej. I niektóre matki płaczą i się stresują. A czy ja się stresuję, czy płaczę? Nie, ja jestem zadowolona, że mogę sobie skorzystać i odpocząć, bo powiem wam, że yy, też taki dzień yy, nam się należy mamom, taki bez yy, dziecka. I Kuba ma takie dni, wiadomo, yy, co prawda jest teraz na urlopie, bo tacierzyński już mu się skończył, teraz ma urlop, przez to jesteśmy w Polsce. Ale on no do pracy będzie jeszcze nie chodził, za chwilę wraca do pracy, więc też takie dni będzie miał, bo będzie w pracy. Ale miał takie dni, po czy zakupy, czy też jechał do Polski pozałatwiać jakieś sprawy, czy wczoraj był sobie u siebie w domu na cały dzień, więc takie dni on ma. A ja zostaję z nią sama i nie, że narzekam, bo wiadomo, uwielbiam z nią spędzać czas, ale ja odkąd urodziłam, jestem z nią dwadzieścia cztery godziny na dobę. Jedynie co teraz w Polsce jesteśmy, to gdzieś tam się wyrwaliśmy na przykład na godzinkę, czy jak byłam u fryzjera, to trzy, ale także pół dnia od rana, bo wyjechaliśmy po siódmej chwilę. Jest godzina już dziesiąta, a będziemy gdzieś szesnasta. No to nie było takiego dnia. Dawno, a czyli dawno, w ogóle nie było takiego dnia. Także fajnie. I tak, wiadomo, że jestem ciekawa, co tam u niej. Już napisałam wiadomość, ale widzę, że nie odpisują, więc możliwe, że daje popalić dziewczyna. No ale nic. Wrócimy jak najszybciej to możliwe oczywiście. I ktoś idzie. <laughs> I, i teraz piję sobie kawkę. Będę korzystać. Powiem wam, że całą drogę do spałam sobie i odespałam, bo mamy ponad, lekko ponad dwie godzinki. Do Łodzi i z powrotem też ponad dwie, dwie godzinki, więc łącznie sobie odeśpię cztery godziny. I super.
Swoją drogą wciąż wystawiam na Vinted, więc nic się nie zmieniło, jak jestem w Polsce. Co prawda nie wystawiam, bo nie mam czasu, ale mam ze sobą dwie paczki. Muszę wydrukować etykietkę właśnie i wysłać. Jedną mam do paczkomatu, więc wrzucę, a drugą muszę znaleźć Orlen Paczka. Nie lubię, jak to zamawia tymi innymi, lubię, jak ktoś zamawia paczkomatem, bo mam blisko i mogę wrzucić od razu, a ta Orlen Paczka to tak u mnie w miejscowości nie ma. Muszę jechać dalej, no ale nic, teraz wzięłam je do Łodzi, aż ze sobą przytargałam i tutaj na pewno gdzieś je wyślę, żeby mieć już z głowy. Sprzedałam dwie pary butów moich, które pokupiłam, bo chciałam poszukać jakiś zamiennik, słuchajcie, na Nike Air Force One, jeden. I pokupiłam dwie pary i żadne nie spełniają tych, ich, w ogóle daleko odstają od nich. To stwierdziłam, że sprzedaję te dwie pary i sobie dołożę i sobie kupię te Nike Air Force białe. Może jeszcze właśnie dzisiaj w galerii. Muszę w ogóle zmienić, bo jestem ciekawa, czy mi stopa, słuchajcie, nie powiększyła się w, w, po ciąży. Bo ogólnie wchodzę w wszystkie swoje buty, a dużo dziewczyn w swoje buty nie wchodzi. Ale pamiętam, że ta Air Force trzydzieści sześć były lekko za duże i chciałam kupić trzydzieści pięć i pół. Kiedyś, kiedyś. Jak mówiłam, że jak na kolejny raz kupię, to muszę kupić trzydzieści pięć i pół, taką mam dużą stopę. Ale jestem ciekawa, czy teraz w nie wejdę, czy jednak się okażą, że będą za małe. Dobra, kończę i nie wiem, czy w Primarku coś nagram. Jak już to telefonem, bo aparatu pewnie nie będę brała. <clears throat> Coś zjemy. I, i na pewno później wam odezwę się do was później. Zrobię wam w domu haul z Primarka. Więc taki dzień dzisiaj dla mamy. Można to zaliczyć też pod randkę z mężem. Do później.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, Get up.
Dobra, już jest ciemno, słuchajcie, my wróciliśmy i nagrywam wam to, co kupiliśmy z Primarku. Kuba już mi to wszystko rozpakował, torby nie mamy, więc już jest wyjęte. Pierwsza rzecz to jest taka bluzka pudrowo-różowa, którą mam na sobie z wisienkami, bo tutaj nie wzięłam, wzięłam jedną, bo to na krótki rękaw, a w mieszkaniu w domu jest tak gorąco, że yy, smoczuś. Mów. A w domu jest tak gorąco, że musiałam sobie jakąś kupić taką fajną. Dobra. Lecimy dalej. Dla każdego coś z dzieci kupiłam. Dla Amelci, słuchajcie, kupiłam pierwsze dżinsy. Wyglądają tak. Chciałam troszeczkę jaśniejsze, ale były tylko y, takie, więc wzięłam to, co jest. I wzięłam najmniejsze, czyli najmniejsze się zaczynają od trzy, sześć miesięcy na sześćdziesiąt osiem. Będzie mieć swoje pierwsze jeans. Na pewno jeszcze jakieś kupię, bo lubię takie dzieci w jeansach. A wiecie, to jest taki jeans, ale taki mięciutki. Dobra, Kuba sobie kupił zwykłą taką śmietankową bluzkę. Trochę się nam już to pogniotło. Ja sobie kupiłam zwykłe leginsy czarne po domu, żebym miała. Tutaj sobie kupiłam taką bluzkę na krótki rękaw, co polecała Susz. Rozmiar S sobie wzięłam taką, ona niby, że jest taka jak Skims, czyli taka fajna, obcisła i ten materiał ma taki serio fajny, elastyczny. Później sobie wzięłam taką bluzę pudrowo-różową z napisem Paris. Taką wielką, długą, ale to jest S K jak coś. I fajna do leginsów będzie, więc taką bluzę, ale coś o, słabo widać. O, teraz widzicie. Taka. Później co tutaj mamy? O, Kuba sobie wziął też takie spodenki dresowe. Już krótkie na... Bo te kolory coś tu przekłamują. O, na, już na, na lato. Yy, teraz tak do oliwki wzięłam dwie takie bluzy. Jedna jest taka. O. Bluza. Chciałam coś na krótki rękaw, ale jeszcze nic nie ma na krótki rękaw, jeszcze jest wszystko na długi. I drugą bluzę wzięłam jej taką. I z tyłu taki napis. O. I smoczuś. Już, już. Wzięłam się. Dobra. Kto to wykopał? Kto to wykopał?
I, dobra, jestem dla kuzynki. O, dla kuzynki, yy, co ma chłopczyka, kupiłam taki dresik beżowy, bardzo mi się spodobał, tak? I z tyłu ta bluza ma takie słoneczko. I wzięłam po kule, po kuli. Właśnie e, tutaj chłopczykowi wzięłam, Wiktorkowi taką kaczuszkę do kąpania, a Oliwce wzięłam e, księżniczkę śpiącą królewnę, ale nie wiem, gdzie już Kuba ją położył, czekajcie. I Oliwii taką. O. No i to na tyle. Słuchajcie, dzisiaj ogólnie wy, w ogóle wy to macie o wiele później, ale dzisiaj jak ja to nagrywam, jest już tłusty czwartek, także idę na y, ponczusia i kawusie. Y, my dzisiaj jesteśmy na jednej kawie, to wspólnej na pół, także kawy mi się chce, bo już jest dosyć późno. No i to całe nasze zakupy. I pierwsza taka przerwa z myszką, która sobie śpi, zobaczcie. Nie wiem, czy widzicie, aha, mój statyw jak coś. A tam sobie śpi na boczku, się przewraca na boczek i lubi spać sobie na boczku. U nas jest tak gorąco, że jej nawet nie przykrywam. Także sobie śpi. Słuchajcie, mamy w mieszkaniu dwadzieścia trzy stopnie w do-, w mieszkaniu w domu. I to jest bardzo dużo. No, więc idę na kawę i to będzie taki zlepek z wszystkich dni. Muszę teraz to pochować i porozdawać. To dla kogo mamy.